Dzień dobry. Dostałem paczuszkę z Włoch. Znaczy zakup z Amazon, ale dostawa z Włoch. No szło troszkę. Yy, trzy dni, cztery, jakoś tak. Słuchajcie, niektórzy może pamiętają z moich yy, wcześniejszych filmików, to znaczy chodzi mi o filmik zakupy z AliExpress, gdzie dostałem taką poduszkę dmuchaną. Niestety narożnik był zjedzony przez szczura. No tak to wyglądało. Postanowiłem szukać, szukać, szukać i znalazłem podobno bardzo dobrą poduszeczkę, zobaczcie, dmu-, nadmuchiwaną na Amazonie. Podobno dobrej firmy. Cena, zaraz Wam powiem o cenie. Poduszeczka przychodzi bardzo ładnie zapakowana. Kolor jest bardzo ładny, chociaż z myślą o lesie no to będzie ciężko, bo będzie cały czas usyfiona. Chyba będę musiał pomyśleć o jakiejś poszewce. Z tej strony jest taki welur jakby, a tu jest, tu jest zwykły, zwykły plastik. To jest taka poduszka na basen, do spania. Ja ją kupiłem w teren. To znaczy karimata, śpiwór i nadmuchiwana poduszka. Jak widzimy, wszystkie narożniki są ładnie sklejone, zaokrąglone. To nie to, co w tej chińszczyźnie, która do mnie przyszła z AliExpress. Chociaż myślę, że to też jest chińskie, tylko pakowane we Włoszech dla tej firmy. No ale samo to, samo zapakowanie, samo zapakowanie tej poduszeczki jest bardzo przyjemne, bardzo fajne. Wygląd także jest dobry. Uwaga, będzie test. Sprawdzę, chociaż troszeczkę nadmucham. Zapauzuję. I już. Zobaczcie, mniej więcej postarałem się tak dosyć mocno nadmuchać. Narożniki są całe. Nigdzie nie puszcza, nie przepuszcza. Koreczek bardzo ładnie trzyma. Gdyby nie to, że się będzie strasznie brudzić, dałbym pięć na pięć. A tak daję cztery i pół na pięć. Cześć, trzymajcie się.